Cześć, witam wszystkich. E, za oknem, tak jak już patrzę teraz, piękne słoneczko, robi się coraz cieplej, temperatury do dwunastu stopni, aż mi się morda cieszy, jak pomyślę, że już niedługo e, będzie można regularnie jeździć na ryby, łowić te nasze piękne e, karpie, amury. E, niektórzy też jesiotry widziałem, tak jak na kamieniu, e, tam koledzy e, złowili już w tym roku piękne jesiotry. E, widzę na Facebooku też ludzie wrzucają no, zdjęcia z pierwszymi karpiami. No jest pięknie. Ja też już się przygotowuję do swojego se-, swojego, e, sezonu. A powiem Wam, od czego zaczynam. Zaczynam od wymiany żyłek, bo to jest też ważne. To jest ważne, żeby być przygotowanym od strony technicznej, e, na te, e, na te, na te nasze wyprawy. E, wymieniam żyłki, ale takim swoim sposobem, o którym zaraz Wam powiem. E, pokażę Wam dwa kołowrotki. Na kołowrotek, na którym nie będę wymieniał, kołowrotek, na którym nie wymienię żyłki, to jest kołowrotek do spomba, który ma prawidłowo nawiniętą ilość żyłki. Tutaj mamy, tak jak widać, ona nie wystaje poza rant szpuli, ale też nie jest jej zbyt mało. To ułatwia bardzo, bardzo mocno, ułatwia to przy rzucaniu. Jeżeli ja dość sporo łowię metodą rzutową, także czasami potrzebuję rzucić osiemdziesiąt sto metrów, to ja tak jak będę miał, tak jak na tym kołowrotku, bardzo mało żyłki, to po prostu ten, ja muszę dużo więcej siły użyć do tego, żeby tą, ten zestaw posłać w dane miejsce, z tego względu, że ta żyłka dość ma większe, dość spore tarcie ma wtedy tutaj i słabo się wysnuwa. To jest tyle o tym, jak powinno być. To tak jak jeszcze raz Wam pokażę. Tak powinna być zamontowana żyłka na kołowrotku. Tu mam jeszcze kawałeczek strzałówki założony, bo to jest kołowrotek do spomba, tak jak wcześniej wspomniałem, a tu jest za mało żyłki. Ja bym jej na pewno nie wymienił w tym roku, z tego względu, że w zeszłym roku już ona jest świeża z zeszłego roku. Ja tak co dwa sezony mniej więcej wymieniam żyłki, bo myślę, że przy tym przynajmniej mi, na to, mi, mi wystarczają na dwa sezony, z tego względu, że ja mało jeżdżę, na, znaczy mam dużo mniej czasu niż może inni ludzie, bo ja jeżdżę może dziesięć, dwanaście, piętnaście takich wypraw dwu-, trzydobowych mam w sezonie, także ta żyłka nie jest aż tak mocno e, obciążona.
Jeżeli Wy macie takie potrzeby, to oczywiście możecie wymieniać co roku. To, to, to każdy według własnej, własnej, własnych potrzeb indywidualnie. Ale do czego zmierzam? Chciałbym pokazać, jak szybko to zrobić. Jak zrobić, żeby ta żyłka, żeby na przykład na pięciu kołowrotkach wymiany żyłek, żyłek nie zajęło nam to kilku godzin. Ja Wam pokażę, jak ja to robię. Używam do tego wkrętarki. Wkrętarki, która ma prawe, lewe obroty. Na wkrętarkę zamontowałem bit, na który nakręciłem trochę e, jakiejkolwiek taśmy. Z powrotem go nakładam, ten bit, do wkrętarki. Zakręcam i potrzebuję do tego również szpulę. Szpulę, starą szpulę sprzed lat, na której mam nawiniętą jeszcze starą żyłkę, e, której już nie będę używał. Po prostu to założę na wkrętarkę, na ten bit. Dlatego potrzebowałem to owinąć taśmą. Wkładam tutaj i w ten sposób mam już narzędzie do szybkiej zmiany żyłki, do szybkiej, do szybkiego zdjęcia tej żyłki ze z starej żyłki z kołowrotka. Czemu robię to tak? Robię to tak dlatego, że zdarzyło mi się kiedyś kupić kołowrotek z uszkodzoną szpulą, gdzie było jakieś wgniecenie, taka, takie uszkodzenie, gdzie bardzo mocno przeszkadzało mi to w rzucaniu. Dość często ta żyłka się łapała tutaj za ten rancik, który tutaj lekko wystawał i uniemożliwiała mi dalekie rzuty, z tego względu, że czasami się zdarzyło, że nawet ta żyłka stanęła mi po prostu i, i, i to nie było zbyt fajne. Następną sprawą jest taka, że uszkodzona szpula, rant szpuli, uszkodzony rant szpuli niszczy tą żyłkę. I tak jak w zeszłym roku dwa razy miałem przypadek, że karp u sąsiada czy u kogoś innego zerwał się i ryba pływała, pływała z odcinkiem pięćdziesięcio-trzydziestometrowym żyłki. Jak przepływała wzdłuż zbiornika, to od stanowiska numer jeden do stanowiska następnego tam trzydzieści czy jakiegoś były fałszywe brania. Po prostu ta żyłka czepiała się od wszystko, co było i ten karp pływał. A u mnie akurat się tak się zdarzyło, że ten karp, który płynął z tym zerwanym zestawem, okręcił się wokół mojego zestawu i przy pomocy rąk po prostu wyciągnąłem go z tej wody, ani go nie ważyłem, ani nic, po prostu został odpięty i sobie po, popłynął. Największego karpia w taki sposób wyciągnąłem, który wziął sąsiadowi i mu pękła żyłka, miał dziewiętnaście kilo na łowisku okoń. Ale to były moje pierwsze początki takie karpiarstwa i to parę lat temu było wstecz. Także, także takie były, e, e, takie były przypadki. E, no wiadomo, jakby ten karp nie został złowiony przeze mnie albo przez kogoś innego, prawdopodobnie by się zaplątał gdzieś w jakichś krzakach i by zdechł, no po prostu w męczarniach, no bo nie oszukujmy się, no zaczepiony, e, pod, podhaczony za haczyk, no ani by się, ani nic by nie jadł, ani nic, no nie wiadomo, co by się z nim stało, najprawdopodobniej by nie przeżył tego, e, tego, e, tego zdarzenia. E, następnie, co Wam chcę pokazać? Pokażę Wam Jak użyć tego sprzętu do tego, żeby zmienić tą żyłkę? Odkładam na chwilę tutaj sobie wkrętarkę. Od, muszę wziąć kołowrotek, na którym chcę zmienić żyłkę. Ustawiam go sobie tak, żeby otworzyć kabłąk na nim w ten sposób. Z klipsa wyciągam żyłkę, odkładam go na bok. Odkładam ten kołowrotek na bok. Jeszcze, jeszcze tylko ustawię sobie ten kołowrotek tak, żeby, żeby, o, żeby nic nie wadziło, żeby, żeby ten kołowrotek tak był ułożony, żeby nic nie wadziło przy wysnuwaniu się żyłki, bo to będzie dość szybko, ona się będzie wysnuwała i żeby nic tutaj nie zawadzało. Co robimy następnie? Następnie robimy małą pętelkę na końcu żyłki, standardową pętlę, ciach, raz, nie zaciągamy mocno i mamy taką pęteleczkę. Teraz przez tą pętlę przekładamy złożoną na pół żyłkę i robi nam się pętla w pętli. I tą pętlę, którą przełożyliśmy przez pierwszą pętlę, łapiemy tutaj i robimy w ten sposób. Czyli mamy taką pętelkę, którą założę teraz na szpulę i delikatnie zacisnę. Zobaczcie teraz, co się dzieje. Ustawiam sobie kołowroteczek mniej więcej w tej samej linii, żeby szło to wszystko w prostej linii, żeby nie było jak na jakiś zagięć czy coś takiego, żeby to się ładnie wysnuwało. Teraz jak nacisnę wkrętar, bieg w wkrętarce, włączę ją, to zobaczcie, że żyłka się nie wysnuwa, się nie nawija. To dlatego, że pętla, która tutaj jest założona, jest założona odwrotnie. Trzeba było ją teraz ściągnąć i przełożyć na drugą stronę. Ale jeżeli mamy dwa biegi, prawy, lewy w wkrętarce, to wystarczy przełączyć. I teraz już żyłeczka będzie nam bez problemu wychodziła ze szpuli. To jest bardzo fajny i szybki sposób na przewinięcie wszystkich żyłek z kołowrotków. Nie zajmie Wam to więcej czasu. Kiedyś przewijałem to tradycyjnie, kawałek styropianu, kołowrotek sobie leżał koło mnie, a ja po prostu nawijałem, nawijałem, nawijałem. Są ludzie, którzy używają skalpeli, noży e, i rozcinają tutaj ten, ale bardzo łatwo można uszkodzić tę szpulę, a później są właśnie takie problemy, że jak jest uszkodzona szpula, to jest uszkodzona żyłka, jest uszkodzona żyłka, to z kolei mamy straty. Straty takie, że, że nie ma złowionej ryby, ryba pływa z dużym odcinkiem żyłki i, i przeszkadza innym wędkującym, no bo też się gdzieś zaraz musi, będzie musiała się gdzieś tam na pewno gdzieś się zaczepi o coś. No. E, także to jest mój pomysł na szybkie przewijanie żyłki. Może Wy macie jakiś swój lepszy sposób, może, po, może mi napiszcie w komentarzach, czy, czy używacie jakiegoś innego sposobu. Mi się on sprawdza od lat. Od lat go używam, od lat, e, od lat e, działa.
Także ja zaczynam swoje pakowanie, bo ja jutro <clears throat> rano już ruszam na łowisko. Już w tym roku raz byłem na rybach, na takie na Oleśnikowej Dolinie, złowiłem jednego leszcza, mój kolega Darek złapał fajnego jesiotra, pięć siedem kilo, a jutro się wybieramy znowu, tylko tym razem na dwie doby już. Zobaczymy, co będzie. Może się uda nagrać jakiś fajny film i Wam go wrzucę. Może już piękne rybki jakieś się pokażą. Mam nadzieję, że złowimy i jesiotra, i, i jakiegoś fajnego karpia. Ech, także ja przystępuję do pakowania. Zmieniam żyłkę na ostatnim kołowrotku, chowam go do, do pokrowca i, i, i lecę. Ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam bardzo dobrych połowów, zarybistych ryb i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się. Hej! Tak jak widzieliście, zajęło mi to bardzo mało czasu. Żyłka już jest przewinięta na, na szpulę, która zostanie wyrzucona. Lub można ją zostawić. Myślę, że jeszcze jeden komplet żyłki na pewno tu wejdzie, dlatego to zostawię sobie. No tak, zostawię na przyszły rok. Będzie potrzeba, to po prostu użyję jeszcze raz tej samej szpuli i dowinę tutaj następny odcinek. Spróbujcie. Jeszcze raz proszę, jeżeli podobało Wam się to, zostawcie subskrypcję, łapka w górę i do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się. Hej!